Poprosimy o głosy z internetu.
Dziękuję. Działa? Działa, okej. Zacznę od IRC. Pytanie nad IRC. Z IRC. Gandalf pyta, czy podpisanie ACTA jest dokumentem, który pozwala na kontrolę wolności słowa nie tylko w internecie. Kolejne pytanie z IRC. Sekundka. Krawic pyta, czy strategia Sprawne Państwo 2020 proponuje rygorystyczne egzekwowanie przez KPRM zasad i trybu sporządzania OSR. Dlaczego KPRM tego już po prostu nie robi, skoro wynika to z regulaminu pracy Rady Ministrów? Odnosi się to do ACTA. Są też głosy, które mówią, Antoszka na przykład na IRC. Panie premierze, czemu obywateli korzystających z narzędzia nazywa się internautami, tworząc chochoła i spychając dyskusję do fikcyjnie zawężonej grupy? Pan Lipszyc z kolei na debata ACTA na Twitterze. Nie ma osobnych środowisk, twórców i użytkowników. Wszyscy jesteśmy naraz twórcami i użytkownikami. I jeszcze jeden wpis z Twittera. Panoptykon. Panie premierze, istotą problemu z ACTA jest właśnie to, że umowa betonuje właśnie to złe, opresyjne prawo, o którym pan mówi.